Jedyna gliwicka telewizja dostępna w sieciach światłowodowych firmy Imperium Telecom na terenie Gliwic.
Sponsorem programu jest Imperium Telecom, dostawca światłowodowego internetu i cyfrowej telewizji kablowej.
Gościem programu Sztrykowanie na ekranie jest Iwona Eriksson, niekwestionowana mistrzyni dziewiarska.
Bardzo mi miło, witam serdecznie wszystkich widzów. To ja, Iwona, podobno jestem mistrzyni, ale na pewno wiele osób potrafi robić na drutach tak jak ja.
Założyłaś bloga, bloga Drutoterapia. Skąd ta nazwa?
W okresie, kiedy założyłam bloga, to był taki troszeczkę intensywny, inten-, przyk-, taki trochę przykry i intensywny okres mojego życia, gdzie potrzebowałam spokoju. I okazało się, że właśnie druty dają ten spokój. I dlatego przyszło tak samo z siebie, że robienie na drutach to jest drutoterapia. To jest pewnego rodzaju terapia, więc y, może być włóczkoterapia, ale wyszło drutoterapia.
Ja, ja osobiście wiem, jak terapeutyczną moc mają druty. Bardzo się cieszę, że zarażasz inne osoby tą, tą miłością. Powiedz mi, co sprawia ci taką największą satysfakcję w tej pracy, bo jednak uczyniłaś tą pasję pracą.
E, największą satysfakcją dla mnie jest, kiedy y, otrzymuję wiadomości od osób, które piszą, że czegoś się ode mnie nauczyły. Czy czegoś się nauczyły, a przede wszystkim, jeśli po wielu latach powróciły do robienia na drutach. To robi, to daje mi naprawdę największą satysfakcję, że, że był, ja, ja mała osóbka byłam w stanie sprawić, że ktoś wrócił do robienia na drutach.
I to myślę, że od wielu lat jest taki renesans rękodzieła. Wiele pań przez wiele lat robiło, potem przestało, a teraz znowu wracają. Czy też to obserwujesz u siebie?
Tak, tak, obserwuję to, że bardzo wiele osób wraca do robienia na drutach, a także wiele młodych, naprawdę młodych osób, młode dziewczyny, a także chłopaków, uczą się robienia na drutach, dlatego że babcia kiedyś robiła, czy pokazała pierwsze oczka, e, potem w szkole nie było czasu, a potem, e, kiedy są ponownie na, nastolatkami, to wracają do robienia na drutach i chcą nauczyć się więcej.
Czasem nie ma już tej babci, żeby pokazała kolejne oczka i wtedy z pomocą przychodzi internet.
Tak, albo babcia może potrafi tylko prawe i lewe oczka, a dzisiaj w dziedzinie robienia na drutach jest tyle nowych technik i, i tyle fajnych rzeczy, po prostu tak samo jak każda inna dziedzina y, ewoluuje robienie na drutach i zawsze można się w internecie czegoś nowego, zupełnie innego niż babcia potrafi nauczyć.
No właśnie, ewoluuje i jest coś takiego, że kiedy młoda dziewczyna mówi o tym, że robi na drutach, o! <laughs> No tu jest głośno, jesteśmy w końcu w młynie, to już usłyszałam takie właśnie, że <laughs> głośno jak w młynie.
Tak, tak.
Kiedy młoda dziewczyna robi na drutach i przyznaje się do tego, robi coming out dziewiarski, to potem jest tak, ale jak to? Przecież robią tylko starsze panie, ale jest coś takiego w tym dziewiarstwie nowoczesnym, że wprowadzamy nowe techniki, wprowadzamy nowe materiały. Co jest takim twoim największym odkryciem z tych nowości? Czego, coś, czego nie było, kiedy zaczynałyśmy naszą przygodę z drutami?
Trudno mi powiedzieć, dlatego że Magic Loop, powiedzmy, był pewnym odkryciem.
Państwo znacie technikę Magic Loop. To jest technika robienia na żyłce
Tak.
rzeczy, które są większe czy mniejsze niż ta żyłka, tak?
Tak, tak, tak. Ale szczerze mówiąc, ja Magic Loop odkryłam sama w latach osiemdziesiątych, kiedy po prostu nigdy nie lubiłam, nie lubiłam robić dwóch rękawów i s-, tak oddzielnie i stwierdziłam, że właściwie gdyby zacząć robić naokoło, kiedy pojawiły się druty na żyłce, to by było fajnie. No i po kilku latach się, kilku, kilkunastu, nawet kilkudziesięciu okazało się, że ktoś nazwał technikę Magic Loop, a ja ten Magic Loop już znałam, ale y, robienie sweterka naokoło, bez zszywania tutaj, po prostu to jest, to jest, to jest po prostu rewelacja, że nagle nie trzeba zszywać. To jest wspaniałe.
Tak, tak, kwestie wykończenia, taka pięta achillesowa wielu dziewiarek, a techniki na okrągło to umożliwiają.
Tak. Tak.
A powiedz mi to, to z narzędzi, a z materiałów, z czego najbardziej lubisz robić?
E, uwielbiam merino, uwielbiam generalnie naturalne składniki, unikam jak ogień w zasadzie sztucznych materiałów. E, Mary, bardzo lubię merino, bardzo lubię jedwab i oczywiście jakie mieszanki jedwabiu z merino. Jak do tego dodamy jeszcze kaszmir, będzie idealnie.
Taki, no trzeba troszeczkę sobie dodać tego luksusu w życiu.
Tak, mamy tylko jedno życie, więc dlaczego nie mamy tego życia przeżyć w takim luksusie, jaki sami sobie stworzymy?
No, życie jest za krótkie, żeby robić zakryli, ale Ja od czasu do czasu na palcach z tych akryli robię i są też już te akryle nowocześniejsze, milsze i nie są takie skrzypiące, także na początek przygody można przymknąć oko.
Mo- tak, na początku przygody nawet szkoda psuć dobrych włóczek, więc lepiej potestować na, na akrylach i na innych poliesterach.
<laughs>
I wiadomo, jak robimy skarpetki, to dobrze też domieszać, dlatego że te skarpetki będą się lepiej trzymały, jeśli do tego merino zmieszamy trochę poliesteru. Skarpetki po prostu będą mocniejsze.
To też zależy od, te, od tego wyrobu, który robimy, też na, na ubrania lepiej tych sztucznych włókien unikać, ale do takich przedmiotów codziennego użytku.
Oczywiście. Torebki też można zrobić z akrylu.
Zwróciłam uwagę na piękną rzecz, bo oprócz tego, że uczysz robić na drutach, to zwracasz też uwagę na pewno, pewien savoir-vivre w sieci, na przykład na to, żeby dbać o prawa autorskie do zdjęć, do zdjęć, do wyrobów. Opowiedz o tym.
Tak, zwracam uwagę na prawa autorskie, dlatego że robienie na drutach i generalnie rękodzieło to nie jest po prostu, to jest dzielenie się miłością do własnej pracy. A nikt nie powiedział za to, nikt nie powiedział, że miłość należy dawać za darmo, ponieważ można dawać pewne rzeczy za darmo, ale jednocześnie należy się szacunek do pracy, właśnie szacunek do miłości, po prostu szacunek do miłości, do tego, że ktoś wkłada w serce w to, żeby zrobił, żeby pokazać. I jeśli ktoś wkłada w coś serce, to nie powinno się tego kraść. Dlatego uważam, że yy, poprzez to, że ktoś pożyczy zdjęcie w internecie, czy też nawet pożyczy jakąś pracę, oprócz, te, oprócz tego pożyczenia jest warto napisać, czyja to praca. Dlatego, że to jest więcej niż serce, to jest włożony czas, to są włożone pieniądze, pieniądze, to jest włożona miłość w to, co się robi i po prostu, żeby szanować drugiego człowieka, to należy zacząć szanować także jego pracę.
Zdarzyło ci się, że ktoś pożyczył twoje zdjęcie?
Zdarzyło się. Zdarzyło się. Były to osoby, które powiedziały, że oj, ja nie wiedziałam, że to jest, czy nie wiedziałem, że to jest twoje zdjęcie. Oczywiście przeprosiły. Nie miałam nigdy takiej sytuacji, żeby osoba odwróciła się plecami i powiedziała i zniknęła, jak to niektóre osoby robią, i w ogóle nie odpowiedziała na, na moją uwagę. Zdarzyły się, ale oczywiście były to osoby, które zrobiły to po prostu nieświadomie. I, i to mnie cieszy, że nieświadome osoby y, jestem w stanie uświadomić.
Tak, to właśnie to, co powiedziałam, że nie tylko uczysz e, robótek na drutach, tylko jeszcze dodatkowo e, starasz się zadbać o, o ten trudny, trudny dosyć, e, no nie chciałabym tego określać e, mianem rynku, ale to trudne środowisko, jakim jest internet. E, Prowadzisz grupę, grupę, w której są bardzo ściśle określone zasady. Czy zdarza ci się denerwować na uczestników, członków tej grupy? Zdarza ci się, że niestety są naruszane zasady?
Są naruszane zasady i są sytuacje, że oczywiście mogłabym się zdenerwować, ale y, ja w moim życiu nauczyłam się, że denerwowanie się w niczym nie pomoże. I naprawdę jestem uodporniona na wiele sytuacji i um, jestem osobą cierpliwą i osobą silnych nerwów, więc y, rozumiem, że niektóre osoby nie zdają sobie sprawy, niektóre osoby są jakie są, więc nie ma sensu się denerwować i tracić swojego własnego zdrowia.
Ale przyznaj, że pytanie, ile oczek nabrać na czapkę, jest jednym z pytań. <laughs> Obie chyba bardzo lubimy.
To jest takie pytanie.
Może, może doradzisz widzom telewizji Imperium, ile oczek nabrać na czapkę?
Na czapkę nabieramy tyle oczek, ile chcemy, ile uważamy, że ta czapka ma mieć oczek. Jeśli chcemy nabrać dziesięć oczek na czapkę, to możemy nabrać dziesięć. Jeśli chcemy sto, to nabieramy sto oczek i uczymy się po prostu na własnych błędach. Jeśliśmy, jeśli, jeśli nie jesteśmy w stanie zrozumieć, że po prostu na początku robimy próbkę.
Należy wykonywać próbki. To jest taka rada, którą zawsze należy, o której zawsze należy pamiętać.
Tak. Tak. Punkt pierwszy, robimy próbkę. Punkt drugi, jeśli nie lubimy robić próbek, to patrzymy punkt pierwszy.
Bardzo ci, ci serdecznie dziękuję, Iwono, i cieszmy się dalszą częścią drutozlotu.
Tak, oczywiście. Bardzo także dziękuję za możliwość udzielenia wywiadu w sztrykowaniu na ekranie.
Dziękuję pięk- dziękuję pięknie za przyjęcie zaproszenia.
Sponsorem programu było Imperium Telecom, dostawca światłowodowego internetu i cyfrowej telewizji kablowej.
Jedyna gliwicka telewizja dostępna w sieciach światłowodowych firmy Imperium Telecom na terenie Gliwic.